Dzień dobry, no, pierwszy odcinek z głosem, także będzie to nowa seria z Krajowa Górnego. Będziemy dzisiaj robili tutaj oprowadzenie, właściwie przygotowania. Także no, miłego oglądania. A ja jadę na gospę. Już powinniśmy być powoli. O, chyba tutaj, dobra. Pojeżdżamy. Będę bez huda chyba. Nie widziałem. Nie za bardzo. Ciekawe maszyny tutaj mam, ale no. Bramka. No, to jest mój Polonez. Taki o. <laughs> LKR Uru. Który zaraz oprowadzę, tylko muszę jeszcze coś sprawdzić, bo mi tam kazali. Czy nic się nie dzieje w kurniku. Czy jakieś jaja są, czy nie, i nie ma. A dobra, przechodzimy na oprowadzenie. Tutaj rotacyjne w Agromet Faramol, znaczy Famarol C105, o Jezu. O! Oho, ho. Oto są D47. Lekki katar mogę mieć, bo kurde, komunii jestem, a chłodno było w kościele. Tutaj mamy bronę talerzową 2,5 metra. O, Janpol. Taki oto Janpol. Działa. Czekaj, po kim ja to gospę biorę Fiodorski? A, no tak. Spadek po wuju. Wuja tutaj o, się dorobił nowszego ma trochę. Pilmet.
No, dobra. Pilmet Termit 103 czy tam 303. To tutaj mamy pokrywkę, no. Dobra, jakby ten. Dzisiaj będziemy się szykować. Tutaj siuntka około. Sobie idziemy do środka. Tutaj zobaczyć. Czasami też chyba tu będę na odcinkach robił screeny jakieś lub coś takiego. Więc będzie czasami bez chuda. Czemu? Kurde, nie załadowało mi się. Albo mi się załadowało i po prostu coś takiego się stało. Albo się nie załadowały tekstury do końca. Czekaj, zobaczę. No, nie załadowało się, bo tutaj w kolejnych odcinkach też tak może być w ciągu dalszym, ale może w niektórych nie będzie. Tutaj mamy, o! Sipma. Ładna. Zadbana trochę, ale no. Brudna, brudna, bo używana. O. Zestaw uprawowo-siewny. O, przyczepa, o której wujek mi kiedyś mówił, że do wyremontowania jest. Się wyremontuje. O. Zetor. Dobry Zetor. Też wejdę do środka, zobaczę sobie, jak to tutaj tak, no. Jako taki stan jest. O, to jest maszyna. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba bizon ten od 1 do 10. A może odpowiem. Choć pewnie odpowiem. No, tutaj też zobaczymy. Pięknie. Ładny. Do środka to chociaż tyle, że nie będzie no się kurzyć. Już tak. Ale dobra, przejdźmy do roboty. Palimy silnie. Paliła. Dobra. Też wyciągniemy 47, ale w ogóle nie wiem, brać w te żniwa, czy nie brać D44? Bo ja nie wiem. Piszcie w komentarzach lub pomyślę, albo może jeszcze się pojawi taki odcinek. Będzie. Albo Jedziemy teraz do stodoła. Oby ja też kiedyś tutaj jadę za stodołę. Dobra, świnia daje radę. Niedługo odpali pod koniec odcinka odpali tutaj przetestujemy mleczarnię i taka. Nie wiem, siątkę wezmę może, bo akurat podpięta jest, to niech stoi na razie, ale najwyżej się odepnie. O, jest znowu. Więc zaraz pójdziemy zobaczyć się po okolicy. Nie wiem, czy jakiś sklep jest, czy co. Tutaj zobaczę, co tutaj się takiego dzieje. Wstawię. Poloneza wstawię. Nie wiem, jak z kajtami będzie, czy nie. Możliwe, że będzie jakiś. Będę się starał bez cięć też coś robić. Ale dobra, czas iść się przejść po okolicy, wyłączę HUD-a. Kurde, będzie się żyło w chałupce. Oj, telewizja. Dobra. Tędy aż tyle samochody nie jeżdżą i chyba nie jeżdżą w ogóle. No, poczta. Kury widzę ma małe.
No. Tutaj mieszka sąsiad wuja. I no. Tu też sąsiad. Zaraz też chyba pojedziemy zobaczyć, jakie mamy pola. O. Krajów. Chyba sołtys mieszka. No, ale jakieś mamy gospo. Dobra. Lecimy. Gdzie? Zejdziemy tędy, się przebiegniemy tak lekko. O Jezu, odbiło się mi. Tutaj chyba sołtys. Jednak. Kogo to pole? Nie, nie nasze. Chyba tutaj gdzieś będzie. U mnie już 11 minut i 16 sekund minęło. No. Jeszcze, nie wiem, z 4-3 minuty i tyle będzie na dzisiaj. Tutaj też nie na... A nie, my mamy owies tutaj. Tak, mamy w tym roku owies. Dobra. Tu i tu. Trochę koszenia bizonem będzie w kolejnym odcinku. Dobra. Lecimy. Powolutku. Chałupy. Przez lasek jakoś przyjdziemy tutaj. Jakimiś krzakami tam wyszedł. Droga. No tam jest gospa.
Brama coś zaklinowana. Nie da się zamknąć. Kurde. Dobra. I tym oto klimatem trzech maszyn kończymy odcinek, a więc do następnego, do widzenia.